Dzień dobry, nazywam się Anna Tatarska, jestem polską dziennikarką filmową i co słychać po moim głosie, nadeszła jesień. Dlatego przychodzę do Was z poleceniami najciekawszych francuskich propozycji filmowych na listopad. Zaczynam. Na początek Velázquez i jego tajemnica, czyli przebogaty realizacyjnie dokument, który przybliża sylwetkę jednego z najbardziej wpływowych i fascynujących twórców barokowych. Jego twórczość wpływała na kolejne pokolenia. Manet, Picasso inspirowali się jego twórczością, a Salvador Dali podobno właśnie z jego obrazów zaczerpnął pomysł na swoje słynne wąsy. A po drugie Intrygantka, czyli serial kostiumowy, coś dla fanów niebezpiecznych związków, bo ta historia właśnie tym legendarnym dziełem jest inspirowana. Markiza de Merteuil, zdradzona przez Valmonta, udaje się do Paryża, by tam od nowa zbudować swoje życie. No niestety, żeby jej się udało, to innym będzie musiało się nie udać. W dużym skrócie, żeby zostać bohaterką własnego życia, będzie ona musiała stać się czarnym charakterem w życiu innych. Serial zrealizowany z przepychem, fantastyczne kostiumy, zmysłowe zwroty akcji, no i przede wszystkim doskonała obsada, świetnie znana fanom francuskiego kina, bo w rolach głównych zobaczymy między innymi Annę Marię Bartolomei, Diane Kruger i Lucasa Bravo. To są moje francuskie polecenia na listopad. Zapraszam. Dobrych seansów.